Dla mnie znaczy ten wyjazd?
No.
Dla mnie to jest takie zacieśnienie więzi z współbraćmi i takie budowanie też swoje, wzmacnianie tożsamości męskiej. No i oczywiście zbliżenie się do Boga, bo jak widzę dwudziestu trzech współbraci, którzy się modlą w schronisku Anioł Pański, no to jest takie bardzo umacniające i dające e, dużo odwagi.
Amen.
Amen.
Dzięki.
Ja jadąc na ten wyjazd w sumie nie myślałem na zasadzie wyjazd w kategorii religijnej, tylko dla mnie priorytetem były góry. Bardzo lubię góry. Ale e, no stał on się trochę jak takie minia, zminiaturyzowane rekolekcje, no bo nigdzie lepiej się nie myśli niż właśnie chodząc po górach. A ja teraz muszę dużo myśleć nad rozeznaniem swojego powołania, e, gdzie chociażby pójść na studia, taki naj, najkrótszy etap, więc y, nad tym trzeba się jakoś zastanawiać. E, a tutaj bardzo dobrze mi się myśli, o, w otoczeniu też, e, do tego, które to ułatwia, więc cieszę się, że to jest.
No to przede wszystkim rzeczywiście niezwykle e, piękne są góry. I to bez wątpienia, kiedy człowiek jest w takim miejscu, To tak namacalnie widać, że to się nie mogło wziąć z wielkiego wybuchu i że tego nie wymyśliło, nie wymyślili kosmici, tylko że rzeczywiście jest jakaś siła wyższa i dla mnie to jest Pan. To jest pierwsza bardzo ważna, bardzo, bardzo ważna no, cecha tego wyjazdu. No dwa to, że jesteśmy wspólnie w gronie mężczyzn, ojców nie tylko, że razem spędzamy czas i na modlitwie i mamy wspólną mszę świętą z dobrym słowem księdza Sławka. To też jest niezwykła wartość. Jednoczy to naszą wspólnotę męską i też pokazuje, że, no, że warto być razem. I kolejna bardzo ważna dla mnie rzecz to to, to że jest tutaj ze mną mój syn, który właśnie nagrywa, który twierdzi, że przyjechał tylko tu po, połazić na, po górach, ale ja głęboko wierzę, że tak kropla drąży skałę i że dzięki temu, że jest tu z nami też Pana Boga, Pana Jezusa bliżej pozna i kiedyś go bardzo blisko spotka. Cieszę się, że właśnie, że możemy tu razem spędzić czas w, w gronie innych, innych facetów. Amen.
Cześć, nazywam się Kamil. E, To moja pierwsza wyprawa w Tatry z mężczyznami Świętego Józefa. Moje odczucia wewnętrzne. Tylu mężczyzn w górach, którzy razem się modlą. To pobudza moje serce do, do wiary, do głębszego zerknięcia w samego siebie. Również w tej ciszy, która, <laughs> którą tutaj mamy dookoła. Myślę, że to jest niesamowite przeżycie. Dziękuję, z Panem Bogiem.
Cześć, mam na imię Jarek i bardzo się cieszę, że udało mi się przyjechać tutaj z braćmi, pochodzić po górach. Przede wszystkim chciałbym podziękować mojej żonie, która jakby sprawiła, że się tutaj znalazłem. Cały czas jakby dążę do tego, żeby być lepszym człowiekiem, spokojniejszym, z większą cierpliwością i na pewno tutaj wycieczka z kolegami, między innymi tutaj z Mateuszem, który kręci, jak najbardziej mi w tym pomaga. Wiem, że to moje serce się otwiera i no i byle tak do przodu.
Do kamery.
Nie. Ja przyszedłem się powspinać.
Powiedz jedno zdanie. Nic więcej? A nie cieszysz się, że spędzasz z swoim staruszkiem trochę czasu wspólnie na wyjeździe?
No dobrze, no ale no, po co tu jestem? No to żeby pochodzić po górach.
Tylko i wyłącznie?
Tylko i...
Nie cieszysz się z mszy porannej?
Nie.
Nie cieszysz się? O,
Jestem Piotr, jestem z męską grupą po raz czwarty czy piąty w Tatrach. Natomiast te nasze wyjazdy ewoluowały z takich, takich, które miały tylko na zadanie, żebyśmy się sprawdzili, do takie, które również przeżywamy je duchowo. Jest to dla mnie, że jestem ważne, że jestem w tej grupie męskiej, że się razem modlimy, że mogę porozmawiać z braćmi w wierze, możemy się dzielić życiem, wiarą i, i być ze sobą i przeżywać ten czas wspólnie na chwałę Pana. Dzięki.
Cześć, mam na imię Grzegorz. Dla mnie wyjazd z tą grupą mężczyzn Świętego Józefa to, nie ukrywam, jest po pierwsze przyjemność. To, to co mieliśmy tutaj te dwa dni trasy, były po prostu przepiękne, pogoda dopisała. No ale duchowo też jakoś to przeżywam. Przede wszystkim myślę, że po prostu poznaję tutaj chłopaków. Nawet jak z nimi nie rozmawiam, to jakoś mogę ich po prostu poznać lepiej zawsze. No i gdzieś jest fajne to bycie razem po prostu i na szlaku, i w modlitwie. Także za rok na pewno pojadę. Pozdrawiam. Chciałem jeszcze podziękować Piotrowi Pangowskiemu, który to wszystko, że tak powiem, ogarnął technicznie, organizacyjnie. Wielkie dzięki, Piotrek.